Hej kochani, szykują się małe zmiany. Zachciało mi się mm, włosy robić na jakiś ciemniejszy blond, bo mam bardzo zniszczone i mam już bardzo odrosty, więc na razie od tego blondu jasnego troszeczkę odejdę i zobaczymy, co wyjdzie. Miałam Wam pokazać opłatek od Remigiusza, tak wygląda. Trzeba go wyciąć, więc ja będę wycinała to, a Lila będzie wycinała dinozaury, tak? I zobaczymy, czy będzie pasował na tort ten, co ja kupiłam. Hej wszystkim! Ogólnie to jadę na Chełmek do Rossmanna. Do Biedronki potrzebujemy parę rzeczy spożywczych. I ja potrzebuję Lilce jeszcze kupić blok, bo nie wiem, jak to się stało. Skupiliśmy się chyba bardziej na tej wyprawce dla Remika. Lilce tam kupowałam zeszyty, jakieś pierdółki, ale zapomniałam jej kupić, znaczy zapomniałam, nie wiedziałam, że się jej skończył blok rysunkowy i techniczny, więc muszę jej to dokupić do plastyki. I powiem Wam, jestem bardzo zawiedziona kolorem moich włosów. Wczoraj Wam pokazywałam, że farbuję włosy. Coś tam mi chwyciło, ale jak widzicie, te włosy są nadal takie bardziej w odcieniu złotym niż w takim ciemniejszym blondzie, jak było na opakowaniu. No może nie ciemny blond to nie był, ale ciemniejszy niż miałam. Natomiast bardzo słabo mi chwycił. Ja ba- bardziej coś chciałam, jeszcze ciemniejszy blond, wiecie, o co chodzi. No i nic, jadę do Rossmanna zobaczyć, jakie tam są farby, bo, bo ta farba z Joanny mnie troszeczkę zawiodła. Ogólnie jestem najbardziej zadowolona z farb Sajosa, a wczoraj na szybko byliśmy w Lewiatanie, więc tam nie było zbytnio wyboru. Także Lila już jest w szkole, Renk w przedszkolu. Dzisiaj w przedszkolu było ciężko, bo dosyć mocno płakał już, na siłę musiał go tadzik brać z domu. Trzeci dzień dzisiaj. Przez te pierwsze dwa dni było ok, ale dzisiaj, dzisiaj już miał troszeczkę kryzys. Tadzik z nim pojechał, mówił, że płakał dość, dość mocno w przedszkolu, także zobaczymy. Ciekawe, czy dzisiaj też zaśnie, biedna pani go y, musi nosić na rękach w sali, a on jest ciężki, ciężki. Ok, powiem Wam, że w Rossmannie też moim zdaniem nie było jakiegoś super wyboru. Nie wiedziałam zbytnio, jaką farbę kupić, jakąś tam wybrałam. Zaraz Wam pokażę. Byłam jeszcze w Biedronce na zakupach, w Lewiatanie i w takim papierniczym, bo nie mogłam dostać wszystkiego tego, co potrzebuję do tej szkoły. I już Wam pokazuję, co kupiłam.
Rozwalone rzeczy jak widać. Tutaj babeczki czekoladowo-waniliowe wzięłam tak na zaś, jakby do szkoły do Lili trzeba było zrobić, czy Tazik by miał ochotę dzieciom zrobić podpaski. Tutaj chleb sześć pięćdziesiąt, taki duży chleb w Biedronce, wzięłam taki większy, najwyżej połowę zamrożę, myślę, bo aż tyle pieczywa nie jemy. Później wzięłam trzy bułki, to dzieciom na kolację i Lilce jutro do szkoły, o ile nie będzie do jutra sucha. Po kolei, po kolei. Tutaj mam tak, blok techniczny, to co zostało, Oxford. Same najdroższe w Biedronce. Kolorowy, był też, były też kolory pastelowe jeszcze z Oxfordu, ale wzięłam zwykłe dwa, bo jedno do szkoły Lilce do teczki, a drugie na świetlicę musi mieć, bo ona będzie chodziła też na świetlicę dwa razy w tygodniu. Blok kolorowy, ale taki do rysowania, rysunkowy, blok rysunkowy zwykły, biały, też wszystko po dwa. I tutaj musiałam dokupić blok techniczny w Lewiatanie, bo w Biedronce nie było. Też jeden do szkoły, jeden do na świetlicę. Tutaj mam jeszcze kawkę, oczywiście orzechową moją ulubioną, bo się już skończyła na parę dni temu, więc zaraz sobie zrobię. A z Rossmanna mam płyn do kąpieli. Powiem Wam, kokosu jeszcze nie mieliśmy, bo ja wolę takie cytrusowe bardziej zapachy, ale wzięłam do wypróbowania. Chusteczki nawilżane do Lilce do plecaka. No i farbę wzięłam taką. Naturalny ciemny blond Sajosa. No nie wiem. Zobaczymy. Myślę, dawało mi się, że to był naj, najlepszy wybór. No, aha. I tu jeszcze wzięłam dwie paczki Rutina C. Junior dla dzieci do ssania, bo już wiecie, trzeba dmuchać na zimne i już uodparniać ich. No i tutaj w papierniczym jeszcze wzięłam, to też jest potrzebne do na świetlicę dla Lilki. Magiczny, taki w sztyfcie i plastelinę, nie wiedziałam jaką, bo były albo takie malutkie, albo takie całkiem duże, więc wzięłam tą. dwanaście kolorów. O, zapachowa, nawet tylko nie wyczytałam. Raczej nie będzie plasteliny używała na świetlicy, bo ona tak plasteliną nie bardziej. Raczej Remik ma teraz taki okres, że plastelina, modelina to, to jest to, co on lubi. Ogólnie pogoda. Koko wyniosłam na, na dwór, bo dawno już nie była Koko na dworze i tutaj takie małe przemeblowanie. Tadzik tam robi pokój od Lili. Wziął się za tapety, zaraz Wam pokażę i wiecie, jak mnie oglądacie już jakiś czas, to wiecie, że ja lubię sobie czasem tutaj meble poprzekładać, coś pokombinować i tak dalej. I mamy tu już też taki patent z Tadzikiem na to, jak zrobić sobie sypialnię u Remika w pokoju. Ale to jeszcze gdzieś tam są odległe myśli, bo on ma dinozaury w pokoju swoim i on jeszcze jest na tym etapie dinozaurów.
A tam u chłopców w pokoju są bardziej Avengersi, tak wiecie, superbohaterzy, to on na razie nie. Także na razie będzie miał ten pokój, co jest, a gdzieś tam w przyszłości po prostu chcemy, żeby docelowo oni wszyscy mieli w trójkę chłopcy ten pokój, bo ten pokój jest duży, oni się tam spokojnie zmieszczą, tym bardziej, że chłopcy są u nas tylko raz na jakiś czas, w sensie synowie od Tadeusza. Na razie pokażę Wam, co zrobiliśmy tak połowicznie i tutaj też w kuchni. Jak oglądaliście moje wcześniejsze vlogi, to wiecie, że ten stół był tak i wtedy mieściły się nam cztery krzesła i może jeszcze jedno po boku, ale ostatnio coś bardzo rzadko w tej kuchni jemy. Ja zazwyczaj tutaj jem śniadanie sama, jak rano wstaję, bo wstaję najwcześniej. Dzieci tam jak może czasami wcześniej wstaną, no to włączą sobie jakąś bajkę w pokoju i tam oglądają. Ja tutaj jem sama, oni zazwyczaj jedzą tam, no i jak jesteśmy wszyscy razem, to też zazwyczaj jemy tam w pokoju. Więc obróciłam ten stolik tak, ponieważ jest tutaj o wiele mm, więcej miejsca teraz. Mimo że te krzes- trzy krzesła, no jedno krzesło jest na, za dużo, ale na razie niech tak będzie. Dzisiaj jedliśmy coś, śniadanie dzisiaj tutaj jedliśmy z Lilą. Remek już był w przedszkolu wtedy, bo Lila dzisiaj miała później szkołę. Także czasami jeszcze tak, ale tak jak mówię, tak jest lepiej. Mniej miejsca po prostu to zajmuje. Jeszcze tu zapomniałam Wam pokazać, bo Tadeusz już do lodówki pochował danio, serek z kawałkami czekolady dla dzieci. Na szynkę w Biedronce jest promocja, jak się weźmie dwie, to jedna wychodzi trzy dziewięćdziesiąt dziewięć polędwica, jedną też od razu zamrażam. Krewetki w sosie czosnkowym i krewetki w sosie marakuja. Jestem bardzo tego ciekawa, zaraz sobie spróbuję, bo ja uwielbiam krewetki. I <coughs> dwa wzięłam takie pojemniczki ziołowe polędwiczki z kurczaka. Jestem tego ciekawa. Wzięłam dwa, bo tego jest dosyć mało tutaj, jak widać. Ale dzisiaj ich tak chyba zrobię placki ziemniaczane, bo mam smaka na, na placki, a to będzie na inny dzień. Także próbujemy krewetki w sosie czosnkowym. Tadzik powiedział, że mogę sobie zjeść, bo on nie chce. O, to takie maluśkie kreweteczki. Średnie. Powiem Wam szczerze, że wolę krewetki na ciepło. Ale nawet, nawet, nawet sos czosnkowy mi zostanie. Tego sosu bardzo dużo, a krewetki maleńkie i nie za wiele ich tutaj, no nie?
Strasznie jestem pod światło, więc Wam się nie pokażę. Chciałam tylko pokazać, że co robię, że szyję Lilce ym, spodenki, bo się jej popruły, znaczy dostała od kuzynki. No nie wiem, jak do tego doszło, nieważne, w każdym bądź razie mówię, że tutaj widać jej majteczki, bo one powinny być gdzieś dotąd zeszyte, z drugiej strony tak samo. I jej tutaj podszywam. Nie wiem, czy wy y, takie rzeczy szyjecie, czy wyrzucacie, bo się zastanawiałam, czy ich nie wyrzucić, ale szkoda mi, bo one są zadbane, fajne i będzie miała jeszcze choćby na podwórko. Ja takie rzeczy, które jeszcze się nadają do, do noszenia, to po prostu podszywam, tak samo jak jest bluza, jakaś mała dziurka czy coś, żeby tutaj dzieci miały chociażby do biegania po placu, więc biorę się za szycie. Szkoda mi z ich wyrzucać. Nie miałam, patrz, mam wczoraj głowę, a miałam sobie odrosty zrobić, bo już mam takie wielkie. Cześć! <laughs> Gdzie idziemy? Tam zobaczyć? Triceratops to jest? Gdzie jest Triceratops? Gdzieś był. A tu jest!
A tego nie pamiętam.
Spinozaur, tata dobrze mówi. No, spinozaur. A, a może tam jest napisane? Nie jest tam napisane coś? No? No, to jest, zaraz zobaczymy. To jest blue chyba. Nie?
Tu nie ma blue.
A to nie jest?
To nie jest ten y, raptor.
Nie? Podobny. Jest za duży, nie?
No, raptory były małe.
Co? To, to jest T-Rex na pewno.
Jakieś muszki tu latają.
A to? Aha, spinozaur.
Salí de noche a romperla. Una belleza la encontré como una perla. Yeah. Lo quise todo sin conocerla. Decidí de allí que yo iba a tenerla. Yeah. Tanto gato yo pichando. Amor, tu cuerpito lo quisiera estar chichando.